Wow! Jerry, czy to ty? Wow, wyglądasz fenomenalnie w tym kostiumu na świętowanie Nowego Roku Chińskiego. Będziesz przewodził ceremonii? Tylko ostrożnie, Jerry, nie chciałbyś mieć teraz wypadku. Za chwilę zobaczymy paradę. Szybko, Jerry, zajmij swoje miejsce. Jerry, zwolnij! Nie nadążą za tobą. Ha, czy coś nie tak? Masz problem z silnikiem? Billy, tylko ostrożnie. Jerry ma awarię swojego silnika. O nie! Lepiej zawiadommy superciężarówkę. Pomocy, Carl, potrzebujemy cię! Jerry miał przewodzić ceremonii, ale zepsuł mu się silnik. I jest wielki problem, bo cała parada stanęła. Pomożesz mu? Doskonale, zatem do akcji! Billy, Billy, spokojnie, cierpliwości. Superciężarówka już tu jest i zaraz nam pomoże.
Maneme, Renato, Kappa.
O nie, oni robią się coraz bardziej nerwowi. Superciężarówko, w co się przetransformujesz?
Balinda, na, Elioto.
Zabierzesz Jerrego na swoją platformę? Wspaniale, jest załadowany. Coraz bardziej przypomina prawdziwego smoka. Jest tak wysoko. Okej, ruszajmy z tą paradą.
O, a co teraz się dzieje? Widzisz coś przed sobą? Co to może być? Przewrócona lampa uliczna. O nie, to oznacza kłopoty. Uważaj, superciężarówko! O, mało brakowało. I co z tym zrobisz, superciężarówko? Zobacz za tobą. Parada nas dogania. Musisz natychmiast coś zrobić. Dobry pomysł. Popchaj to zderzakiem. Ta lampa jest bardzo ciężka. To chyba się nie uda na czas. I co teraz zrobimy? Te wszystkie samochody wpadną na siebie. Superciężarówko, wymyśl coś. Oczywiście. Twoje gadżety. Który gadżet wybierzesz, żeby wyjść z tej sytuacji? Gazu, superciężarówko! Słyszycie te klaksony? Czemu Billy wygląda na wkurzonego?
Kapa.
A tak, Billy nie znosi, kiedy dzień nie idzie według planu. Wow, udało ci się, superciężarówko! Droga jest wolna. I ruszamy z paradą! Wow, ta parada jest niesamowita! I Billy zaczął się uśmiechać. Brawo! Okej, przyjaciele, zatrąbmy na część super ciężarówki. Szczęśliwego nowego chińskiego roku, przyjaciele. Do zobaczenia!